Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Agresywny mężczyzna uzbrojony w nóż wywołał groźną sytuację w niedzielne popołudnie w Radlinie w województwie śląskim. 59-letni Józef Z. biegał w pobliżu przystanku autobusowego na ulicy Rymera, zaczepiając przechodniów i wzbudzając w nich strach. Policja została wezwana na miejsce przez świadków, którzy zauważyli jego agresywne zachowanie. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, mężczyzna ruszył na nich z nożem w ręku. Próby uspokojenia go i wezwania do odrzucenia broni okazały się nieskuteczne. W celu jego obezwładnienia użyto pałki służbowej i gazu łzawiącego, jednak te środki nie przyniosły oczekiwanego efektu. 59-latek był bardzo pobudzony i nie reagował na żadne polecenia. W trakcie interwencji agresor zaatakował jednego z funkcjonariuszy, przecinając nożem materiał jego kamizelki taktycznej. Po tym incydencie mężczyzna uciekł do swojego domu, gdzie zabarykadował się w jednym z pokoi. Policjanci podjęli decyzję o wejściu do budynku przez piwnicę. Gdy siłowo otworzyli drzwi pomieszczenia, mężczyzna ponownie rzucił się na nich z nożem. W obliczu bezpośredniego zagrożenia życia jeden z policjantów zdecydował się użyć broni służbowej. Funkcjonariusz oddał 5 strzałów, z których 4 trafiły 59-latka w nogi. Ranny mężczyzna został natychmiast opatrzony przez wezwanych na miejsce ratowników medycznych, a następnie przewieziony do szpitala. Tam przeszedł operację i jest przygotowywany do kolejnego zabiegu chirurgicznego. Prokuratura rejonowa w Wodzisławiu Śląskim poinformowała, że stan zdrowia zatrzymanego nie pozwolił dotychczas na przeprowadzenie czynności procesowych. Śledczy planują jednak niezwłocznie przesłuchać mężczyznę, gdy tylko będzie to możliwe. Postępowanie prowadzone jest pod kątem czynnej napaści na funkcjonariuszy policji z użyciem niebezpiecznego narzędzia. Za ten czyn grozi kara pozbawienia wolności do 10 lat. Prokuratura Okręgowa w Gliwicach poinformowała, że działania funkcjonariuszy były zgodne z obowiązującymi przepisami, a użycie broni było konieczne w obliczu realnego zagrożenia życia. Szaleńczy rajd nietrzeźwego kierowcy ulicami Grudziądza zakończył się uszkodzeniem wielu pojazdów i interwencją policji. 56-letni mężczyzna, mieszkaniec miasta, spowodował kilka kolizji, a następnie próbował uciec z miejsca zdarzenia. Dzięki natychmiastowej reakcji dwóch funkcjonariuszy po służbie został obezwładniony i zatrzymany. Do zdarzenia doszło na skrzyżowaniu ulic Bydgoskiej i Chełmińskiej. Jak relacjonuje aspirant Łukasz Kowalczyk z Komendy Miejskiej Policji w Grudziądzu, świadkiem zdarzenia był jeden z policjantów po służbie, który stał na światłach w swoim samochodzie.
Widząc niebezpieczne zachowanie kierowcy, natychmiast zareagował. Funkcjonariusz swoim autem zajechał drogę uciekającemu kierowcy, a następnie podbiegł do pojazdu, wyłączył silnik, zabrał kluczyki i próbował wyciągnąć agresywnego kierowcę z samochodu. Relacjonuje aspirant Kowalczyk. Do akcji dołączył drugi policjant po służbie, który pomógł w obezwładnieniu sprawcy. Badanie alkomatem wykazało, że zatrzymany miał ponad 2,7 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. W wyniku rajdu pijanego kierowcy uszkodzonych zostało co najmniej 5 pojazdów, w tym samochód sprawcy. Policja nadal ustala trasę przejazdu mężczyzny i nie wyklucza, że pojawią się kolejne zgłoszenia dotyczące zniszczeń. Droga, którą przemieszczał się sprawca, jest wciąż analizowana. Możliwe, że zgłoszą się kolejni poszkodowani, którzy zauważą uszkodzenia swoich pojazdów, wyjaśnia policjant. Zatrzymany kierowca został przewieziony do policyjnego pomieszczenia dla osób zatrzymanych, gdzie spędził noc. Policja prowadzi dalsze czynności w tej sprawie, a mężczyźnie mogą zostać postawione zarzuty związane z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości i spowodowaniem zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Za takie czyny grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności oraz wieloletni zakaz prowadzenia pojazdów. W piątek, 22 listopada bieżącego roku, dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu, jadąc rano na służbę, stanął przed nieoczekiwanym wyzwaniem. Warunki atmosferyczne na drogach powiatu bolesławieckiego były wyjątkowo trudne. Intensywne opady śniegu i silny wiatr znacznie ograniczały widoczność i utrudniały prowadzenie pojazdów. Podczas jazdy funkcjonariusz zauważył, jak na jednym z łuków drogi kierująca samochodem osobowym straciła panowanie nad pojazdem. Auto zjechało z jezdni, wpadając do przydrożnego rowu, po czym dachowało. Policjant natychmiast zatrzymał swój pojazd, włączył światła awaryjne, by ostrzec innych kierowców i pobiegł na miejsce zdarzenia. Z pomocą wyszkolenia i doświadczenia zawodowego funkcjonariusz szybko ocenił sytuację. Kierująca, znajdująca się wewnątrz przewróconego pojazdu, była przytomna i komunikatywna, jednak drzwi auta zatrzasnęły się w wyniku wypadku, uniemożliwiając jej wydostanie się na zewnątrz. Policjant niezwłocznie przystąpił do działania. Uspokoił kobietę i udzielił jej wsparcia, pomagając opuścić pojazd. W tym samym czasie inny świadek zdarzenia powiadomił służby ratunkowe, które zostały skierowane na miejsce wypadku. Po ewakuacji policjant zabezpieczył pojazd, wyłączając silnik i zajął się opieką nad poszkodowaną do momentu przyjazdu zespołu medycznego. Na szczęście kobieta nie odniosła poważnych obrażeń, choć sytuacja wyglądała bardzo groźnie.
W Namysłowie, w województwie opolskim, doszło do dramatycznych wydarzeń, które zakończyły się śmiercią 4 osób, w tym sprawcy. Jak ustaliła Wirtualna Polska, w niedzielny wieczór podczas rodzinnego spotkania 32-letni mężczyzna zastrzelił troje członków swojej rodziny, a następnie wziął zakładników. Po kilkugodzinnych negocjacjach z policją, około godziny 5 rano, funkcjonariusze siłowo weszli do mieszkania. Wówczas sprawca popełnił zabójstwo. Do tragedii doszło w jednym z domów w Namysłowie, gdzie przebywało 6 osób. Według wstępnych ustaleń przyczyną ataku była rodzinna kłótnia. W pewnym momencie 32-letni mężczyzna wyciągnął broń i zaczął strzelać. Na miejscu zginęły 3 osoby: jego matka, ojciec oraz brat. Sprawca następnie zabarykadował się w mieszkaniu, przetrzymując kobietę, partnerkę zamordowanego brata oraz dwie dziewczynki w wieku 5 i 7 lat jako zakładników. Jedna z kobiet, która przebywała w domu, zdołała uciec i powiadomić sąsiada. To on wezwał policję. Na miejsce przybyły jednostki specjalne, w tym policyjni negocjatorzy oraz antyterroryści z Opola, Wrocławia i Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji BOA. Negocjacje trwały przez całą noc. Funkcjonariusze wielokrotnie apelowali do sprawcy o uwolnienie dzieci i poddanie się. Mężczyzna jednak ignorował wszelkie wezwania. Około godziny 5 rano policjanci zdecydowali się na siłowe wejście do mieszkania. W trakcie interwencji padły strzały, a mężczyzna popełnił samobójstwo. Zakładniczki, kobieta i dwie dziewczynki zostały uwolnione. Jak podaje policja, ich życiu i zdrowiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Obecnie znajdują się pod opieką medyków. Z informacji uzyskanych przez lokalne media wynika, że 32-letni mężczyzna miał pozwolenie na broń. W domu przechowywał legalnie zarówno pistolet krótki, jak i pistolet maszynowy. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Kluczborku. Policja szczegółowo bada okoliczności tragedii. Na miejscu zdarzenia wciąż pracują służby, które zabezpieczają dowody oraz przeprowadzają oględziny. Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga poinformowała o postawieniu zarzutów 21-letniemu funkcjonariuszowi policji, który podczas interwencji przy ulicy Inżynierskiej w Warszawie użył broni, śmiertelnie raniąc swojego kolegę. Policjant nie przyznał się do winy, a prokuratura złożyła wniosek o jego tymczasowe aresztowanie na okres 3 miesięcy. Do tragicznego zdarzenia doszło w sobotę po południu, kiedy policjanci zostali wezwani do agresywnego mężczyzny, który miał zagrażać mieszkańcom. Podczas interwencji 21-letni funkcjonariusz oddał strzał z broni służbowej, trafiając nieumundurowanego kolegę.
Ranny policjant zmarł w szpitalu pomimo natychmiastowej pomocy medycznej. Śledztwo zostało zakończone. W toku czynności przedstawiono podejrzanemu zarzut przekroczenia uprawnień i niezasadnego użycia broni służbowej. Mężczyzna usłyszał także zarzut spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, w wyniku którego doszło do zgonu poszkodowanego. Powiedział prokurator Norbert Woliński, rzecznik Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. Wniosek o tymczasowy areszt został uzasadniony groźbą utrudniania przez podejrzanego postępowania, wysoką groźbą kary oraz możliwością ukrywania się przed wymiarem sprawiedliwości. Młody funkcjonariusz, mimo postawionych zarzutów, nie przyznał się do winy i złożył wyjaśnienia. Za zarzucane podejrzanemu czyny grozi kara nie niższa niż 5 lat pozbawienia wolności albo kara dożywotniego pozbawienia wolności. Na jaw wyszły również kolejne informacje dotyczące mężczyzny, którego dotyczyła interwencja. Według wstępnego komunikatu policji, podczas interwencji przy ulicy Inżynierskiej, policjanci mieli do czynienia z uzbrojonym napastnikiem. O bandycie z maczetą pisał nawet premier Donald Tusk. Wolontariusz ze Stowarzyszenia Stacja Praga opisuje w rozmowie z Gazetą Wyborczą, że mężczyzna był znany w okolicy, bo często bywał agresywny i pod wpływem środków odurzających. Rozmówca dziennika twierdzi jednak, że feralnego dnia agresor nie miał przy sobie maczety. Policyjny informator potwierdza, że nie znaleziono przy nim niebezpiecznego narzędzia. Nic nie wiem o tym, żeby miał maczetę czy inne narzędzie. Wskazuje także rzecznik Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga Norbert Woliński. Z informacji uzyskanych przez Gazetę Wyborczą wynika, że interwencję podjął patrol złożony z początkującego funkcjonariusza oraz kierownika jednego z wydziałów Komendy Rejonowej Policji nr 6. To najlepiej obrazuje obecne braki kadrowe w policji. Kierownik musi pracować z niedoświadczonym żółtodziobem, który zamiast uczestniczyć w podstawowych patrolach prewencyjnych, trafia na trudne interwencje, bo po prostu brakuje ludzi. Mówi gazecie jeden z policjantów zaznajomionych ze sprawą. Tymczasem mieszkańcy Pragi Północ i działacze lokalnego stowarzyszenia od dawna zgłaszali problemy z agresywnym mężczyzną, wobec którego podjęto feralną interwencję. To, co usłyszeliśmy od policji kilka tygodni temu, gdy składaliśmy skargę, było wręcz prorocze. Powiedziano nam, coś się zmieni, dopiero jak coś się komuś stanie, przekazał jeden z członków stowarzyszenia Stacja Praga. Prokurator podał też, że wobec mężczyzny, w którego sprawie interweniowali policjanci, w poniedziałek został skierowany do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie. Sąd zgodził się z wnioskiem prokuratora i zastosował 3-miesięczny areszt wobec mężczyzny, którego zachowanie było przyczyną policyjnej interwencji zakończonej śmiertelnym postrzeleniem policjanta, przekazał Woliński.
Ta tragedia poruszyła całe policyjne środowisko, zwłaszcza że zmarły 35-letni sierżant sztabowy Mateusz Biernacki był doświadczonym funkcjonariuszem z 8-letnim stażem, a swoją służbę pełnił z pasją i oddaniem. Zostawił żonę w żałobie i osierocił dwójkę małych dzieci. Kobieta w poruszający sposób pożegnała swego męża. Świat zabrał mi cię zbyt wcześnie. Została tęsknota i ból. Opiekuj się nami z góry. Kochamy cię, napisała w jednym z serwisów społecznościowych żona pana Mateusza. Jego koledzy założyli natomiast w sieci zbiórkę na wsparcie jego rodziny. Nasz kolega Mateusz w jednej chwili stracił życie, jednocześnie pozbawiając dzieci ukochanego ojca, a żonę męża. Jego śmierć jest dla nas wszystkich ogromną stratą. Niniejszą zbiórkę założyliśmy, kierując się chęcią pomocy materialnej, aby rodzina naszego kolegi mogła zaspokoić najważniejsze zobowiązania. Zdajemy sobie sprawę, że zebrane pieniądze nie zwrócą Mateuszowi życia, lecz odciążą rodzinę chociaż w tej jednej kwestii. Będziemy wdzięczni za każdą złotówkę, napisali. Śledztwo w tej sprawie prowadzone jest pod nadzorem ekspertów z Biura Spraw Wewnętrznych Policji i Wydziału Kontroli Komendy Stołecznej Policji. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Tomasz Siemoniak zaapelował o powstrzymanie się od spekulacji i ocen do czasu zakończenia postępowania. Uzyskane informacje pozwoliły funkcjonariuszom Stołecznego Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową namierzyć osoby posiadające znaczne ilości substancji odurzających i psychotropowych, które miały trafić do sprzedaży. Policjanci obserwowali miejsce zamieszkania osób objętych śledztwem, gdy zauważyli wjazd Mercedesa do garażu podziemnego. Pojazdem kierował 31-letni mężczyzna, który był wcześniej rozpoznany przez funkcjonariuszy. Po opuszczeniu samochodu mężczyzna próbował uciekać, ignorując polecenia zatrzymania. Policjanci podjęli pościg i schwytali go na klatce schodowej. Podczas interwencji mężczyzna stawiał opór, w związku z czym został obezwładniony i zakuty w kajdanki. Przy zatrzymanym znaleziono reklamówkę z trzema foliowymi pakietami zawierającymi susz roślinny i brązową substancję. W jego saszetce znajdowały się telefon komórkowy, portfel z pieniędzmi, klucze do mieszkania i gotówka. Mężczyzna odmawiał współpracy i nie wyjaśnił, do czego służą klucze. Funkcjonariusze jednak wiedzieli, do którego mieszkania zmierzał. Za pomocą kluczy weszli do lokalu, gdzie zastali 39-letnią partnerkę mężczyzny. Podczas przeszukania mieszkania policjanci znaleźli więcej narkotyków, wagi elektroniczne, urządzenia do próżniowego pakowania, zgrzewarkę, duże ilości tabletek nieznanego pochodzenia oraz znaczną sumę gotówki w różnych walutach, blisko 300 tysięcy złotych, 2000 dolarów, 400 franków szwajcarskich i 2200 euro.
Ani 31-latek, ani jego partnerka nie przyznali się do posiadania znalezionych substancji ani pieniędzy. Oboje zostali zatrzymani i przewiezieni do komendy stołecznej policji. Podczas przesłuchania mężczyzna przyznał, że nabywa leki przez internet i sprzedaje je za pomocą dedykowanej aplikacji. W prokuraturze rejonowej Warszawa-Wola zatrzymanym przedstawiono zarzuty posiadania znacznej ilości substancji odurzających i psychotropowych, działając wspólnie i w porozumieniu. Decyzją sądu 31-latek został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.